Potrzebujesz coinsów? Na stronie Ultimate PSC Coins kupisz tanio coinsy do FIFA 14, 15 i World na wszystkie dostępne platformy. Możliwość płatności przez PaySafeCard, przelewem lub SMS-em. Link do strony w opisie. Cześć, ja nazywam się Maxplaier i witam was w kolejnym odcinku z FIFA World. Dzisiaj gramy z kolejnym widzem, tym razem jest to Wiktorex. Także zapraszamy go i jedziemy z meczem. Dobra, co ty tutaj masz? O Boże, ale masz dużo meczy. <laughs> O wiele więcej ode mnie. No i skład angielski, prawie, prawie identyczny skład jak ja. Tylko że ja tym razem Chicharito mam na ławce, wejdzie dopiero później. No ale to może być trudny mecz. No to jedziemy, Wiktorex. No i zobaczymy, jak sobie poradzi. Jest na pewno bardziej doświadczony ode mnie, bo mam meczy od cholery więcej ode mnie. No ale nie jest powiedziane, że musi wygrać, bo mam akcję! Aj, aj, aj. <laughs> Samuel Eto'o nie wykorzystał. Troszkę nam tutaj lagowało, ale mam nadzieję, że to się uspokoi. Nie. Aj, Eto'o nie wyszło. P. Dobrze, dobrze, dobrze. Kagawa. Nie, to Diego Costa. Pięknie! Oj, cudownie! Jak on tego nie trafił! To! Fuck! No nie wierzę. No po prostu nie wierzę, że to nie weszło. I te pieprzone lagi, cholera jasna. O, o. Dobrze, dobrze, dobrze. A i wyprzedził moje podanie. O jest! To było piękne podanie. Oj, te serwery EA są po prostu tak niestabilne. I to niestety przeszkadza w grze, no bo bardzo ciężko jest trafić na grę, żeby oh fuck, żeby nie lagowało. Co chwilę są problemy z lagowaniem. No rzadko się zdarza, żebym miał mecze, które rozgrywam bezproblemowo. No i tak jak widzicie, no co chwilę nam tutaj gra zwalnia. Aaaa! BUM! Panie Kagawa! Jak pan może? Tam powinna być bramka. Nic z tego. O Jezus, David Luiz, co to było? P. Ach, złe podanie. Troszkę nie wyszło, ale może teraz. Ach. Jeszcze nie koniec.
Kurde, nie zostawia mi miejsca tutaj. Może teraz? Bum! A, jest dobrze, jest dla mnie out. Santi Cazorla. Spalony, wiedziałem! Ech. No, ładne podanie. Bardzo ładne, ale David Luiz jest na posterunku. Pach. Cudnie, cudnie, cudnie. Pum. Aj, aj, aj. No, dośrodkowanie nie za dobre, ale mogło być gorzej. O, fuck! Dawaj to. Dobrze. Kurde, czemu nogą tego nie robisz? Koszta, kuźde! A, for fuck. Takie piękne dośrodkowanie. O Jezu, tam będzie faul. Jak nic. <laughs> Jeszcze kartka. O mój Boże. No cóż. No i będzie niebezpiecznie. No zobaczymy, jak to rozwiąże Wiktorex. Wow! Ho, ho, ho! Ładny strzał, no i Czech z problemami. Narzut rożny, który jest moją piętą achillesową. E! P! O Boże jedyny. Dawaj to. Odsuń się. Wiedziałem, że sędzia skończy. Fuck! No koniec pierwszej połowy, 0-0. Troszkę lagi nam przeszkadzają. Ale miałem kilka okazji. W statystykach jestem o wiele lepszy, ale no nie przekłada się to na wynik póki co. No ale nic, zobaczymy. Będę musiał chyba jednak zrobić zmiany, ale aj, kliknąłem już dalej. Ech, ale spokojnie, spokojnie, będzie okazja. Chicharito chyba musi wejść za Diego Kosztę, który tak zmarnował swoją okazję. No ale Wiktorex robi chyba zmiany. Tak jest. Ramireza? Ściągnie? Tak jest. No i jedziemy. Druga połowa. O, pięknie. Aj, niepotrzebnie ten sprint tak trzymam. O Jezus, sami sobie przeszkadzacie.
No dawaj, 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 no przejmij to! Fucking shit, no co wy robicie? No nie puszczajcie go tak. P. Dobrze. Pum. O Jezus, nie do tego, ale... Shit, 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 shit. Spalony, dobrze. Dobrze, dobrze, będę mógł zrobić zmianę teraz. Szybko, szybko, szybko. Chicharito musi wejść. Come on. No Boże, Ramirez już nie wyrabia. Okej. Okay. Gdzie jest Chicho? Gdzie jest Chicho? Chicho, okej. Dobra. Okej. Może teraz coś się polepszy. Jazda! Lucas Leiva i Hernandez. O Boże. Teraz ja tracę tutaj swoją przewagę. Piękny, piękny blok. Ale jeszcze nie koniec. O, człowieku! <laughs> Co to było? Spokojnie, spokojnie. O, fuck. Co to było? Czemu on tego nie przejął? Dobra, no spalony, no ale... Co to było za podanie, ja się pytam. Bum. Pięknie. Oh yeah! O, Kagawa! No co ty robisz? O, shit. No, serio? Nie przejęliście takiej piłki? No kurna! Aaaa! Co wy robicie teraz? Co to jest? No i te lagi. O Boże święty! Fuck! Pieprzone lagi, no! O mój Boże, co to było? Teraz, teraz, kuźwa! Fuck, no nie mogą trafić w bramkę! Co to jest? God damn it! Tak, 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 tak. <laughs> Jak on to robi, że mnie tak przepycha, no? Chociaż kurna remis, panowie.
Ej, no za wysoko noga tam była! Fuck. Teraz, kurde, dobrze! Pięknie ich wymanewrował! Czekaj, gdzie to się robiło? Whee! <laughs> Jest! Samuel Eto'o ratuje mi remis, ale jeszcze mamy trochę czasu. Jeszcze mamy troszkę czasu, damy radę. Czy nie damy rady? Musimy mu szybko odebrać. Aj. O! A! Już koniec, koniec. O, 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 o. Dawaj, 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 dawaj. Ostatni rzut rożny. Teraz, kurde, teraz. Uuu. O, teraz, dawaj. David Luiz, David Luiz. Jest! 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 A, to będzie wygrana! Brawo, David Luiz! David Luiz i jego afro. Jej, ratują mi mecz. Woo! Nie! Nic z tego. Oh yeah! Oh yeah! Oh yeah! Aha. Yes! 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 Wygrałem! Ależ to był meczyk. No 2 minutki, dwie brameczki. Pięknie, pięknie. Ale tyle nerwów, co mnie kosztował ten mecz, to naprawdę. Ale statystyki mówią same za siebie. Jest 9 strzałów, 6 celnych, 57% posiadania piłki. W drugiej połowie troszeczkę dałem mu pograć. No i cóż, był to bardzo fajny mecz. Może będzie rewanż, może Wiktorex będzie chciał rewanż, zobaczymy. W każdym razie ja ci, Wiktorex, dziękuję za ten mecz, było naprawdę ciekawie. Jeżeli wy chcecie ze mną zagrać, to oczywiście piszcie, ale bierzcie też pod uwagę to, że ta seria, jak już mówiłem wcześniej, cieszy się naprawdę sporą popularnością i no jak na razie tych osób pisze mi bardzo dużo i powoli zaczynam się nie wyrabiać, ale jeżeli tylko zwolni mi się jakby miejsce na dysku, bo tutaj o to chodzi, że nie mam już po prostu miejsca na dysku na kolejne odcinki, to jeżeli zwolni mi się takie miejsce, to do tych kolejnych chętnych, którzy do mnie piszą, będę się po prostu zgłaszał i tak to na razie będzie funkcjonować. A za dzisiaj dziękuję, komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie, jeżeli macie ochotę dalej mnie oglądać i widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie!
Dawaj, dawaj, Alan! No! Oh shit! Jest! Jest! O! Udało się! <laughs> O, fuck. Jestem po drugiej stronie! Hell yeah! Point, point, point. A! O ty gnojku!